Siemaneczko, witajcie serdecznie, z tej strony Astrea. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, skąd można wziąć korę sussurową. No i że w ogóle nie jest to aż tak proste, jakby się mogło wydawać. Bo kwiat susurowy ma takie właściwości, że nie możemy w jego obrębie, że tak powiem, używać magii. Tak samo jeżeli go weźmiemy do E Q, no to postać i postacie, które są blisko niej, nie będą w stanie korzystać z magii.
I feel cold.
O, pole antymagiczne kwiatu.
Empty. What are those flowers doing to me?
Best be on my way.
Oczywiście to nie jest takie proste, bo kora jest pilnowana. Postaram się po cichutku podejść do tej hakowatej poczwary. No i co robimy? Dajemy turę. Tak najprościej zatrzymać, że tak powiem, postać, którą chcemy zaatakować, tak żeby nam się nie przemieszczała. No okej. Zaczęliśmy. Jesteśmy sami, więc nie ma problemu. Dotarcie do celu niemożliwe. No to bardzo, bardzo lubię, bo oczywiście jest możliwe dotarcie do celu.
Nice and easy.
Okej. Rozdzieliłam je w ostatnim momencie, żeby każda postać z osobna mogła sobie podejść do tej poczwarki. Co możemy zrobić? Odepchnąć? O, dotarcie do celu niemożliwe, no tak.
Out of the shadows.
No ładnie. Za dużo życia już tej poczwarce nie zostało. Cel jest zbyt ciężki, ok, czyli zaatakujemy jeszcze raz. I chybimy.
Nothing important is ever easy.
Mhm, to jeszcze ta postać nam tutaj nie atakowała.
Unseen.
dziewięćdziesiąt jeden. No szkoda, że na początku nie użyliśmy sobie pocisku wiodącego.
Where do I go from here?
No ale cóż, nic na to teraz już nie poradzimy, prawda?
I'm ready.
A na szczęście jest zaskoczenie, tak? Nie, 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 nie.
Hungry for the slaughter.
All's well that ends not as bad as it could have.
Szybko i sprawnie, prawda? No ale to dopiero pierwsza hakowa poczwara.
To keep going.
Zajrzyjmy sobie tutaj wyżej. Tu będzie poczwarka oczywiście, ale nas interesuje wejście tu. No i zrobiliśmy sobie turę, żeby nam tutaj nie zwiała żadna postać. I zaskoczyliśmy ich.
Keep your blade close.
No, co ciekawe, jeszcze nas nie zauważono. Okej.
The mission has to come first.
Mission has to come first, of course. Zabijmy sobie chybienie przy tylu procentach. No coś strasznego.
Staying out of sight.
Oj, oj, oj. Odepchnięcie. Nieźle, nieźle. Za ciężki.
Got to concentrate.
No tutaj wtedy nie zakończyliśmy po prostu tury. Okej. Obrażenia. Jeden pocisk ma od dwa do pięciu. Jeżeli będziemy mieć pecha, to jeden pocisk nie wystarczy, więc na wszelki wypadek dajemy dwa. Ach, zapomniałam o ładunkach błyskawic.
Shall we cut and run?
Can't give up.
Okej. sześćdziesiąt procent. No coś słabiutko. No to już chyba lepiej spróbować trzy razy, nie?
I will ascend.
Nie myślcie sobie, że to jest koniec tam jeszcze. O, tu już widzimy, tak? Hakowata poczwara. Ale tutaj znajdziemy kilka interesujących informacji.
Might be useful.
Na przykład podarty zwój. Niedokończony zwój przywołania, na którym widnieją ślady zębów i zaschniętej śliny. Widocznych jest tylko kilka słów. Z K R N X N Felk magma, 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 mag, m, agma. Ciekawe, tak? Jedzonko zawsze się przydaje. Rybka. No, możemy sobie usiąść na zdeformowanym krześle, nie?
Need to find a way forward.
To jest, to jest śmieszne w ogóle. Dobrze, ale to skradajmy się, żeby nas poczwarka tutaj nie zauważyła.
Very well. Don't want to draw any attention.
No i co tutaj mamy? Naskrobane notatki swoje i lodowy kryształ. To jest druga część naszego tutaj kijeczka. Niech sobie to dźwiga wojownik. Przeczytajmy. Chaotyczne, pośpiesznie spisane notatki. Obrońca, strażnik kuźni adamantyny, z magmy powstaje, tylko magma go zniszczy. Gorący, młot, gorący, młot. Gdzie? Pod spodem narysowana jest niewielka mapa, upstrzona licznymi znakami X. U dołu mapy widnieją niezgrabnie zapisane słowa. Dgourn wie.
That forge. And it's weak to this hot hammer.
Coś strzeże kuźni, coś, co można pokonać tym gorącym młotem. No i dowiadujemy się coś więcej na temat strażnika w kuźni adamantyny. Kuźnia adamantyny jest świetna. Można tam wykuć interesujące przedmioty.
In here.
Niestety tylko dwa. Także musicie dobrze wybrać. Ja najczęściej wybierałam zbroję,
Breathe deep and move.
ale teraz skoro będę chciała, żeby posępna była mrocznym sędzią, to ona tam dostanie świetną zbroję, świetny ekwipunek w ogóle.
I nie będzie jej potrzebne z adamantyny.
I'm just waiting.
Okej, zobaczmy sobie. Nie, najpierw strzelmy kolegi.
They won't see me coming.
Okej. Tak trochę zapomniało się nam, że
Can't afford any mistakes.
idą, tak? Jeżeli
Bleed for me.
jedna postać idzie, to pozostałe też. Ładnie chybi, ładnie, przy tylu procentach. To jest coś niesamowitego, prawda?
Patience wanes.
Odepchnięcie, dystans.
The end comes.
Dlaczego odepchnięcie? Ach, nie udało się. No spadłoby w przepaść i by było po walce. Cóż my tutaj możemy zrobić z tobą? Rzucić ci trochę tłuszczyku.
Maybe I should... No, this is good.
Okej.
It's calling its pack.
Mhm, zwołuję stado. Zwierzyna. Za mało punktów akcja. Aha, bo to jest kolejny.
My faith will protect me.
A tak, nie daliśmy końca tury po prostu. Tak mi się czasami zdarza. Ognistym pociskiem w tłuszczyk? Mało wzięło. No i gdzie mi tutaj podchodzisz?
Yes.
No nie jest źle.
Got to focus. Focus straight through.
Och, zejdzie na dół, nie? Jak lubi. No teraz nie chybiła, nie?
I will ascend.
Co, co mogłoby być bardziej prawdopodobne, że tak powiem.
Hitazith!
No niestety. No a ty, kochanie, ile tam mamy? O, żegnaj, poczwarko.
Tormento!
I mamy wszystko. I po korę sussurową oczywiście idziemy tutaj.
Don't waste a step.
Ach, jeszcze jedna.
I don't need any attention right now.
Troszkę mi się o niej zapomniało.
Wonder if the gods are watching me.
Dobra, dajemy turę.
Ready for anything. I am death.
Tak, jesteś śmiercią. Cel jest za ciężki. A, szkoda, szkoda, szkoda. Dobra.
What is it?
Teraz wy. Kolego. Źle zrobiłam, że tam wtedy dałam koniec tury, no ale troszkę się nam zapomniało, nie?
Secrecy above all.
Tum, tum. Hmm. Okej.
Waiting with bated breath.
Czekamy, czekamy. Co? Rozświetlimy, nie? Żeby ułatwić. Dobrze, że nie spadła tam całkiem. Całkiem, nie? Ale aż sprawdziłam.
Never a dull moment.
Tam, taram. Da się przewrócić? <laughs>
Let's turn someone inside out.
Oj, oj, oj. Dlatego lubię Astka, jak walczy dwoma brońmi. No i teraz już możemy iść po korę.
Still alive, so that's progress.
Chodź tu, Lae'zel, do nas.
If not over, then through. But that will fit in my bag.
Kwiatu nie zabierajcie.
I've got the plans and the Susa bark. Now I need somewhere to craft it all.
No i oczywiście musimy zwykłą broń mieć.
The forge at the blacksmith's house should do.
Możemy się wrócić i od razu sobie zrobić, jeżeli mamy zwykły sztylet, miecz dwuręczny lub co to było trzecie, nie pamiętam. Ale nigdy tego trzeciego nie wytwarzałam.
Najczęściej wytwarzałam sztylet, żeby właśnie Astarion uciszenie dawał. No to już wszystko mieliśmy pozbierane. Tak więc kolejne miejsce w Podmroku odwiedzone. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmiku.